Teraz będzie rząd dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy zamkłam oczkiem ścisłym zamykającym i teraz do dwudziestego drugiego przechodzę oczkami ścisłymi zamykającymi. I teraz tak. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i będziemy sobie zamykać. Dwa pojedyncze słupki niedokończone. Zamykamy. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Pojedynczy słupek. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Pojedynczy słupek. I tak sobie te słupki robimy dotąd i jak przerobię, to pokażę, jak dalej sobie robimy. Pokazuję, jak to będziemy robić, czyli zrobiłam trzy oczka łańcuszka. I teraz tak. Raz, dwa, trzy. Słupki niedokończone zamykamy. Przechodzimy tutaj. Raz, dwa, trzy i zamyka, zamykamy sobie ładnie, o tak. I dalej robimy raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, pojedynczy słupek i trzy oczka łańcuszka. I tak sobie robimy do końca okrążenia. A rząd zamykamy oczkiem ścisłym zamykającym. Widzicie, kochani, ta serweta tak wygląda. Czekajcie, pomniejszę trochę.
No, jednak ona się troszkę będzie zwijać, bo tu ją będziemy naprężać, tak tu ją będziemy ciągnąć, to naprężenie w tą stronę, w tą, więc ona ładnie się później powinna ułożyć. Tutaj można troszkę ścisnąć te oczka, żeby były mocniej ściśnięte. O, tutaj widzicie? Tutaj mi się wydaje, jakby za luźne są, więc można troszkę je ścisnąć. Ale ogólnie to tak wygląda. Może nie zwija się jakoś strasznie, ale tak. O, dobra. A potem będziemy robić ostatni rząd tej serwety. Teraz, kochane, robimy ostatni już rząd naszej serwety. Ostatni rząd. Czyli oczkiem ścisłym zamkłam sobie tutaj na środku i robię raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka, pojedynczy słupek, dwa oczka łańcuszka, następnie raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i wbijam się w pierwsze z trzech oczek łańcuszka i robię sobie pikotek i dwa oczka łańcuszka i słupek pojedynczy i znowu dwa oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, robimy pikotek i dwa oczka łańcuszka i słupek pojedynczy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pikotek, w pierwsze z trzech oczek łańcuszka się wbijamy, dwa oczka łańcuszka, pikotek.
Tak sobie robimy cały ten wachlarz. A tutaj jak do, do, dorobię sobie, to pokażę Wam, jak ten kawałeczek tu zrobić. Więc tutaj, moi drodzy, robimy sobie tak. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe. No. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i, pół, i słupek pojedynczy. I dalej robimy sobie tak jak tu jest pokazane. O, tak mi to wychodzi. Serwetę zamykamy oczkiem ścisłym zamykającym. Moje, moi, moi drodzy, moi kochani, więc ona mi się trochę tak jakby także zwija. Czekajcie, wam troszkę przy was, yy, no, nie chce mi się zmniejszyć, chociaż poprawiam. Widzicie, jakie uparte. Dobra. A to już tak musi zostać. O. Widzicie, tak ona wygląda. Także ona tak mi wygląda ta serweta, jak ja ją zrobiłam. Trochę się jakby zwija. Więc trzeba ją tu mocno naciągnąć. Tak jak będzie się tutaj ją tak naprężać, to myślę, że powinno być ok. Może dlatego, że ja mam też taką włóczkę, Boże, nie włóczkę, tylko taką sztywną, taki sztywny kordonek, to może też to, to od tego zależy. No nie wiem, ale w każdym razie o, tak się, także jak Wam się będzie tak zwijać, no to no to tak ma to chyba wyglądać. Ewentualnie możecie tu, gdzie są te, mm, robi się te, ten ananasek, można bardziej ściskać te oczka i ona to wtedy będzie taka może ściślejsza. No bo tu jest dużo oczek łańcuszka, może to też robi robotę, że ona się tak zwija. No.
Także tak <laughs> wygląda. Także jak Wam się zwija, no to jest ok. Zobaczymy, jak ją napnę. No, może tu troszkę za luźno te oczka robiłam. No nie wiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak ją napnę, ale poczekajcie, tak ja Wam zrobiła. Zobaczymy. Także dziękuję Wam bardzo za spędzony czas. Pozdrawiam Was serdecznie. Wiecie co? I wpadłam na taki pomysł, żeby moi kochani subskrybenci i niesubskrybenci, mam zamiar zrobić, wymyśliłam sobie, że tak, będzie serweta okrągła w liście, pierwsza, a druga by była serweta kwadratowa, kwiatowo, kwiat w środku, tak tutaj, a po bokach są listeczki. A okrągła jest same listeczki. Więc proszę Was, piszcie w komentarzu, nie czajcie się, piszcie, jaką byście chciały zrobić. A która serweta będzie <laughs> mieć więcej na tak, no to ją będziemy robić. Ewentualnie tamtą też możemy później zrobić. Ale która będzie mieć najwięcej na tak, to będziemy ją robić pierwszą i ją sobie zrobimy. A czym będę robić, to będzie niespodzianka. Chyba że też macie pomysł, jakim kordonkiem zrobić. Bo te, ty, tym, ten jest taki złoto, sreb, zło, Boże, srebrno-złoty. Boże, srebrno-biały. O, nie wiem, czy teraz widać. Nie wiem, czy się mieni. No, także zapraszam Was do pisania. To będzie tak, serweta okrągła w liście, pierwsza, a druga będzie serweta kwadratowa. Oczywiście robiona taką techniką jak tu. Także zapraszam do oddawania głosów na którąś. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.